Hej, dzisiaj jestem w Pizie. W tym filmie pokażę Ci, jak zrobić najlepsze zdjęcie wieży, jak dotrzeć z lotniska do centrum, gdzie zjeść tanio, a gdzie zjeść smacznie i dobrze, ale w sumie też tanio. Gdzie najlepiej kupić pamiątki, a gdzie pójść wieczorem na drinka. Czy warto korzystać z komunikacji miejskiej i jak najtaniej kupić kawę. Ja jestem Marcin, mój kanał to Edinburger, a dzisiaj zapraszam do Pizy. Lecimy. Dziś lądujemy we Włoszech, a konkretnie w Pizie. Jest to bardzo popularne miejsce. Do Pizy można dolecieć liniami Wizz Air lub Ryanair. Ląduje tu wiele innych linii lotniczych, bardzo prosto tu dotrzeć. Jeżeli jesteście już we Włoszech, również możecie tu dojechać Flixbusem albo pociągiem. Italia jest znakomicie skomunikowana, jeśli chodzi o transport wewnątrz kraju. Do Pizy przyjechaliśmy wieczorem. Najprawdopodobniej będziecie chcieli spędzić w Pizie jeden lub dwa dni. Więcej moim zdaniem nie ma sensu. Jeśli chcesz zostać tu na dłużej, to oczywiście twoja decyzja, ale myślę, że Piza jest dobra na wypad na maksymalnie dwa dni. Myślę, że gdy będziesz chciał tu zostać dłużej, to nie ma tu zbyt wiele do roboty. Wszystkie ciekawe miejsca można swobodnie obskoczyć w dwadzieścia cztery godziny. Na pewno przyjedziesz tu przede wszystkim po to, żeby zrobić to kultowe zdjęcie. Wiele osób przyjeżdża tu głównie po to, żeby zrobić sobie zdjęcie ze słynną krzywą wieżą w Pizie. Pierwsza rada? Oczywiście będziecie to robić w świetle dziennym, ale moim zdaniem, jeśli przyjeżdżacie tu na dłużej niż jeden dzień, warto wybrać się tam właśnie nocą. O dziesiątej wieczorem zobaczycie zupełnie inny klimat tego miasta. Małe, tętniące życiem uliczki są o tej porze prawie puste. To doskonała okazja, żeby zrobić sobie zdjęcie z krzywą wieżą nocą. I z pewnością będzie miało to zupełnie inny urok niż zdjęcia z dnia, kiedy będzie to mnóstwo ludzi robiących zdjęcia. To miasteczko każdego dnia jest zapełnione ludźmi podróżującymi tu ze wszystkich zakątków świata. Jeżeli jednak będziecie tu nocą i chcielibyście pójść na jakąś imprezę, niech was nie zmyli cisza i spokój tych uliczek. Tutaj na mapie macie miejsce, które nocą również tętni życiem. Można tam wpaść na drinka, ceny też przyzwoite. Jak już mówiłem, w Pizie wylądowaliśmy wieczorem. Niestety przywitał nas deszcz. Z lotniska można dojechać pociągiem lub autobusem do centrum. Za pięć euro pociąg kosztuje sześć pięćdziesiąt, ale było nas trzech, wzięliśmy taksówkę, zapłaciliśmy piętnaście euro. Wyszło tak samo, ale mieliśmy transport do samego hotelu. Po zakwaterowaniu byliśmy trochę głodni i postanowiliśmy spróbować prawdziwej włoskiej pizzy. Trafiliśmy do pizzerii Niedaleko naszego noclegu, tu macie adres. Polecam restaurację głównie ze względu na włoski klimat, przystępne ceny i przede wszystkim pyszną pizzę. Właściciel Luca jest tu chyba codziennie. Bardzo uprzejmy gość, pizza od siedmiu do dwunastu euro, plus piwo trzy euro, także jak widać przyzwoite ceny. Moim zdaniem warto tam zjeść. Rano wstaliśmy i poszliśmy na kawę. Polecam kawę z miejsca niedaleko naszego hotelu. Tu macie adres. Kiedy jesteśmy na wakacjach, staramy się unikać sieciowych kawiarni i korzystać z lokalnych restauracji. Pamiętajmy, że kawę najlepiej zamówić przy barze, jeśli chcemy dostać kawę w cenie, za którą kupują tu lokalsi. Trzeba ją zamówić przy barze, od razu opłacić i samodzielnie przynieść do stolika. Jeśli poprosisz o kawę i usiądziesz przy stoliku, to kosztuje to więcej. Wiem, że brzmi to dziwnie, ale tak właśnie jest. W wielu miejscach za espresso przy stoliku można zapłacić dwa i pół, a nawet trzy euro. Natomiast przy barze to samo espresso kosztuje euro, euro dwadzieścia, chyba tak najdrożej płaciłem. Jeżeli przyjedziesz do Włoch na tydzień i wypijesz kilka espresso dziennie, oszczędności mogą być znaczne. Po kawie ruszyliśmy do miasta. Trochę padało, było dość mokro, ale Piza nadal ma swój urok. Jeśli to twój pierwszy pobyt we Włoszech, na pewno będziesz pod wrażeniem architektury i klimatu małych uliczek i barów. Jeżeli nie macie roamingu, to w Pizie jest bezpłatne miejskie Wi-Fi. Miasto jest przyjemne na spacery, nie trzeba tutaj szukać autobusu, jest komunikacja miejska, ale nie ma potrzeby z niej korzystać, bo moim zdaniem wszędzie można dojść na piechotę. Tutaj mijamy rzekę Arno, która przepływa przez Pizę. Pewnie zastanawiacie się, co oznacza ten krzyż. Jest on symbolem Pizy jako suwerennej i potężnej republiki, która funkcjonowała między dziesiątym a dwunastym wiekiem. Jak wiecie na pewno, Włochy w przeszłości nie były jednym krajem. Dawno temu kraj był podzielony, istniały tam małe republiki, te ziemie były całkowicie autonomiczne. Mieszkańcy Pizy podtrzymują to wspomnienie i nawiązują do tej tradycji. Tutaj można taniej kupić pamiątki, magnesy na lodówkę, kieliszki w kształcie krzywej wieży. Bardzo ładnie to wygląda, naprawdę ceny to dwa euro, nawet zdarzało się jeden euro za magnes na lodówkę. Także tutaj macie już lokalizację. Łatwo tu trafisz, bo jest jedna główna ulica, nazywa się Corso Italia. W sumie taki deptak, nie ma tam samochodów, macie sklepy po obu stronach.
Jeżeli wrócisz na drugą stronę rzeki, warto rzucić okiem także na posąg Galileusza. W tym miasteczku urodził się ten słynny astronom. Tuż obok pomnika poszliśmy coś zjeść. Wybraliśmy La Corte di San Leonardo. Klimatyczne miejsce, ceny były trochę droższe, za makaron zapłaciliśmy. Tutaj zobaczcie, co kupiliśmy, więc pasta jedenaście trzynaście funtów, też przyzwoicie w sumie. Chciałem spróbować makaronu z truflami i zamówiłem sobie specjalną, tradycyjną toskańską zupę z warzywami i pieczywem. Jest dość gęsta i bardzo smaczna. Naprawdę polecam tę restaurację. Jeżeli odwiedzisz inną restaurację w Pizie i możesz ją polecić, zostaw informację w komentarzu. Pomoże to innym osobom planującym wyjazd do Pizy. Kierowaliśmy się już w stronę wieży. Po drodze warto udać się do ogrodu botanicznego. Wejście jest płatne cztery euro. Dwie minuty spacerem od ogrodu, to już niedaleko tutaj widać wieżę. Dotarliśmy do wieży. Jest takie spektakularne wejście z tej ulicy. Klimat bardzo, ale to bardzo turystyczny. Było to koło południa, takie tłumy tutaj są właśnie w dzień. Jak widać, pogoda zbytnio nie dopisała, słońca nie było, ale już nie padało. Było też całkiem przyjemnie. No, wielu turystów jest tu w ciągu dnia, także tak jak powiedziałem wcześniej, jeżeli chcesz zrobić ładne zdjęcia, polecam podejść tam również w nocy. Ale w ciągu dnia wiele osób stoi w tej klasycznej pozie. Dla mnie wyglądało to zabawnie, po prostu zobacz, jak ludzie tutaj ćwiczą, aby to zrobić. No cóż, zdjęcia takie oczywiste i przewidywalne, ale okej, zostaną wspomnienia. Cóż, jak widać na Instagramie, takich zdjęć jest wiele. Każdy robi fotki przy tych terenach zielonych. Wejście na trawnik może kosztować mandat dwadzieścia pięć euro, także uważajcie. Obok wieży znajduje się także katedra w Pizie. Niesamowita architektura, można podziwiać starannie dopracowane detale. Zobaczcie to arcydzieło.
Tuż obok wieży i katedry znajduje się także stara chrzcielnica. Później wróciliśmy na główną ulicę, można tam posiedzieć i napić się piwa, ceny nie są wygórowane. Naprawdę trzy czy cztery euro za piwo to są według mnie przyzwoite ceny. Jeszcze tutaj powiem Wam o dworcu, zobaczcie. Trochę kiczowate obrazy można zobaczyć tutaj. Jest to oczywiście miejsce z historią Galileusza. Zrobiono to w dwudziestym wieku. No, moim zdaniem też ma swój własny klimat. Ta główna ulica, o której wspomniałem, Corso Italia, prowadzi też prosto do stacji kolejowej, ponieważ następnego dnia jechaliśmy do Florencji. Wybraliśmy pociąg, pociąg z Pizy do Firenze, bo włoska nazwa Florencji to Firenze. Bilet kosztuje dwanaście euro. Pizę, tak jak mówiłem wcześniej, polecam na maksymalnie dwa dni, bo myślę, że nie ma tu nic do roboty, zwłaszcza że do Florencji jest godzina jazdy pociągiem. Myślę, że podobnie jak i my, pewnie też zaplanujecie więcej czasu na spędzenie we Florencji. To tyle na dziś, tyle ode mnie. Sporo podróżuję po różnych miejscach w Europie, także dużo porad, dużo informacji, które mogą się przydać. Daj znać, czy Ci się podobało i do następnego. Ruszam dalej, do zobaczenia w kolejnym filmiku.